Paulina Sykut Jeżyna, witam Państwa i zapraszam na szczegóły prognozy pogody. W ciągu najbliższej doby w pogodzie nad Polską będzie się działo bardzo dużo. Pozostaniemy w zasięgu rozległego niżu z nad Bałtyku i frontów atmosferycznych z nim związanych. Na wschodzie cieplejsze powietrze, a nad zachodnie regiony napływać będzie to chłodniejsze, co oznacza, że miejscami wciąż będą się pojawiać gwałtowne burze. Ta noc z deszczem, z burzami, bez opadów na krańcach wschodnich, ale tutaj pojawią się liczne mgły i zamglenia. Mniej deszczu na południu kraju, noc ciepła, temperatura w centrum nawet do 19 stopni. Jutro w ciągu dnia niestabilna pogoda, dużo deszczowych chmur w centrum, na południowym wschodzie, na północy będą się pojawiać burze, które mogą być zdecydowanie niebezpieczne i gwałtowne. Wyraźnie chłodniejsze powietrze nad zachodnią Polską, tu termometry wskażą 17, 16, 19 stopni, a na północnym wschodzie upalnie, bo do 27, 28 stopni. Zobaczmy, jak będą wyglądały kolejne dni. Niedziela bez deszczu na zachodzie, a w centrum i na wschodzie burze, opady deszczu. Te burze mogą być jeszcze gwałtowne. Duży kontrast termiczny tego dnia. W poniedziałek rozpogodzi się na krańcach zachodnich. W centrum i na wschodzie burze. Temperatura od 22 do 25 stopni. Wtorek bardzo ładny, pogodny na zachodzie i w centrum, a na wschodzie jeszcze możliwe opady deszczu i burze. W środę pięknie, słonecznie od 21 do 26 stopni. W czwartek czyste niebo na zachodzie, a w centrum i na wschodzie przybędzie chmur. Tu możliwe przelotne opady deszczu, zagrzmi na Podkarpaciu. Temperatura od 22 do 27,